Siemanko, z tej strony Ćwir Ćwiru i...
Dzyndzel, witam ponownie.
Tak, The Way Out, znaczy A Way Out, A Way Out. Zapamiętałem tytuł, możemy grać dalej.
Tak, A Way Out, ponownie.
To grajmy dalej.
Postaramy się robić odcinki raz w tygodniu. Zobaczymy, jak długo nam będzie to szło.
O, nie powinieneś tego mówić, teraz tak bym miał ograniczenie czasowe.
No trudno, <laughs> będę cię gonił.
O.
No to co, możemy lecieć?
Teraz już cię...
To lecimy. <laughs> O, możemy zmienić postaci.
Nie.
Nie.
Przywiązałem się do Leo.
<laughs> Ja do Wincentego też.
Jak to było? Przynajmniej jest przystojny.
Nie, ja to powiedziałem.
Mam to nagrane!
Nieprawda.
Myślisz, że zaczniemy od tego momentu, gdzie faktycznie przestaliśmy grać, czy będziemy powtarzać coś?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Uuu, nie powtarzamy.
Zobaczymy. Nie, dobrze. Dobrze się zaczęło, super.
Myślisz, że będę robił to, co robi się wieczorem w więźniu?
Jest i nos. Spał.
Myślałem bardziej o marszczeniu Freda, ale może być spanie.
No ty już marszczyłeś na ostatnim odcinku, jak oglądałeś dwóch kolesi, co się dotykałem.
Marszczyłem nosa. Bo to było takie... Cały czas marszczę nos zresztą. Widzisz, jakie mam zmarszczone brwi?
Okej. Puk, puk. Dziś ja spałem, tak się robi w nocy.
Nie, nie spałeś. Ty na stówę się masturbowałeś.
Yeah?
Okej.
It's my plan, and I decide what goes down. You got that?
Sure. Whatever you say.
I mean it, man. You fuck this up, I'll kill you myself.
Okay. Uuu.
Yeah, I get it. So what's your plan?
Musimy wytatuować sobie plan więzienia na ciałach. Może być, jeśli to małe więzienie.
Na dupie. Bez różnicy, jak będą nas oglądać. <laughs>
<laughs> A to dopiero było wprowadzenie, tak?
Uuu. To dopiero było. O wow, dobry start odcinka.
Ale to znaczy, że w dobrym, ogólnie w dobrym momencie skończyliśmy ostatnio nagrywać.
No dobra, dobre było. Czyli teraz się akcja zacznie. Oj.
Już jesteśmy po więzieniu.
Hey, Leo. You didn't really have an escape plan, did you?
What are you talking about? Of course I did.
Na pewno nie miałem.
You had an idea, I'll give you that.
Pewnie nie.
I got you out, didn't I?
What do you mean you got me out? We got out together.
Yeah, yeah, sure.
Co, oni se lecą w samolocie i
But if it wasn't for me,
Chyba tak, no.
wspominają?
you'd still be in there.
Chyba
Co się działo?
Don't forget I saved your ass.
to jest ten moment, kiedy oni mają
Ha, uratowałem ci dupę.
Twice.
dotrzeć tam
I don't know about that saving my ass part, but I'll give you this.
Tam, gdzie?
do Humphreya, Harveya, żeby go ukatrupić.
It did help out. A little bit.
Aha, tego, tego, tego.
Benson,
No zobaczymy.
To w ogóle kobitka tam steruje samolotem?
a little bit.
Może będzie w...
Right.
Nie, chyba nie.
Hmm.
Nie wiem. Może dojdziemy do momentu, jak oni do tego samolotu będą wsiadać.
Na pewno.
Ale małe jest to więzienie ogólnie.
Tak, wystarczy, żeby wytatuować na
Fred,
Tak patrząc.
tyłku.
got a minute?
No. Fred.
Be right back, guys.
Marszczyłeś go.
<laughs> Ale innej nocy.
What's up, Leo?
<laughs>
I need to get up on that roof. Can you make it happen?
It's gonna cost you.
You know I'm good for it. Just get me up there.
Moja wizytówka.
A to jest pilnik, a nie śrubokręt.
No pilnik.
Ja myślałem, że to śrubokręt.
Pra- Aha. Nawet nie wiesz, co ukradłeś.
Tak.
To ja se z pielęgniarką wtedy gadałem, żeby jej
Hey, Fred.
What's up?
rozproszyć jej uwagę. Ty nawet nie wiedziałeś, co
All good.
Tak.
bierzesz.
What do you want?
I got a couple of workers here. Need to change the scenery.
Nice.
Ah, uh, sorry. We're full.
I'm sure we could figure something out, right?
Mm, guess we could use a few extra hands around here.
Ta, dam mu dwa złote. Hit.
Myślę, że oni nie posługują się tam złotówkami.
Dobrze, dwa, dam mu dwa, nie wiem, simoleony.
Leo, hurry up. I don't have all day. And we're waiting right here.
Hey, see up there?
Yeah.
We need to get up there somehow.
All right.
O! W końcu.
No dobra.
To ja wezmę mopa.
Czy ja mogę?
Ja biorę mopa.
Mogę? No.
Wziąłem mopa.
To ja biorę drugiego.
E, złamać mogę. Albo szorować. Plup. Szoru, szoru. Szoru, szoru. Jak mam złamać? O, mogę robić w ogóle inne ujęcie. Patrz, ja cię kręcę.
<laughs> Ty, jak się łamie? Czekaj.
Nie wiem.
Złam. O, X!
No to spoko u mnie. Jakiś pomysł?
Musisz yy, ten. Musisz zmienić kamerę inaczej ustawić, żeby się odblokowało.
Hey, guard. My broom just broke.
<laughs>
Don't just stand there. Get a new one.
Hmm.
Widzisz? Dobry ze mnie aktor. Co tam szoruj.
No ale bieda. Mamma mia.
Ty, ale gdzie ja mam iść?
To jestem w końcu Irlandczykiem, czy...
Gdzie mam iść?
Czy kim ja jestem?
Nie wiem, ja nie wiem, gdzie mam iść. Czekaj, czy jak się tu wespnę, jak tam jest?
Ah, shoot.
Nie, tu jest strażnik.
What are you doing?
Just, uh, looking around.
Ty musisz jakoś go chyba rozproszyć.
Go back to work.
A ja sobie z kimś pogadam.
Come on, Leo. I don't have all day.
Czekaj.
Sure. Just give me some time.
Where is that thing, anyway?
Over there.
Hey, man. It looks like you missed Now, how the hell are you gonna get up there?
Yeah. Seems like I have.
You're welcome.
I haven't seen you before. First time working up here?
Jak się wybierało te...
Myszką.
I just need to distract
Nieważne, już wiem.
Znaczy ja analogiem.
Then we'll be up there in no time.
Yeah.
Yeah, it's my first.
And how you gonna do that?
My God, I hope it's the last.
'Cause I ain't doing that. That's for sure.
Kurde, czy to już jest ten moment, że
Don't worry about
Tak, myślę, że już
utkniemy tutaj?
it.
utknęliśmy.
I'll take care of it.
No, to było spoko. Jak się podobało, to lajkujcie.
<laughs> Było fajnie, dziękujemy.
<laughs>
Really?
<laughs> <laughs> Następny odcinek w przyszłym tygodniu.
<laughs> Tak! Takie odcinki mogę robić.
What do you know about the guards up here?
<laughs>
What do you mean?
You know, when they take breaks and stuff.
They don't really.
Ty, kazał mi wziąć drugą miotłę i ni chuchu nie mogę jej znaleźć.
They're always keeping an eye out. Why?
Bo jajco.
Just asking.
It's all right, man. You can tell me.
Yeah, I can tell you, but I'm not gonna.
Czy ja mogę pogadać z tym strażnikiem?
It's like that, huh?
O, mogę z nim pogadać.
Yeah, it's like that.
Hey, my broom is broken.
You can keep working.
A, widzisz.
Just stay here.
All right.
O, i teraz on se pójdzie i ja tam sobie pójdę w prawo.
Szlak znowu w depo. Co, co my tu papę rozkładamy?
Patrz, a ty jesteś taki useless, wszystko za ciebie muszę robić.
Nie, no patrz, ja zajmuję też strażnika, widzisz? No patrz, zajmuję go, pa, jaki jest zajęty.
Mhm. Pa, ja jestem ci... Jesteś... Chodź tu, ja cię mam... No. Dawaj, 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 dawaj. Muszę cię podsadzić.
Szybciej, wąchaj krocze, tak jest. Ale puszczę ci bona teraz. No, trudno.
You, what are you doing?
Nothing. Just, uh, looking around.
Pa, to było
I got you a new broom.
Ale fart, że
sprytne.
Come here.
przeszedłem w ogóle, bo teraz musisz odwrócić uwagę drugiego.
Sure.
Now get back to work.
Yeah.
Tam stoi.
Gdzie jest drugi? No ale myślisz, że on cię zobaczy? Nie, rób coś po prostu, idź tam na górę.
A jeśli się będzie rozglądał? No dobra, ale musisz odwrócić uwagę jeszcze raz, bo ja muszę teraz zejść.
Masz dłuto.
All right, just need to get back again.
No okej. To ja sobie poszoruję. Czekaj, może mogę znowu złamać? Nie, nie mogę już jej złamać.
No, useless.
Fuck, the guard's looking this way.
Przypieprz no.
Aha.
Man, you better distract him for me.
Leo potrzebuje pomocy. O, co robisz?
Gdzie on idzie?
Właśnie idę za nim. O, mogę z nim pogadać.
Hey, can I ask you something?
What's up?
Look, isn't being a prison guard almost like being in prison? I mean, you're in here all the time with us.
Po co ja tu idę?
No, żeby zejść, bo tam nie zejdziesz,
A gdzie jest ten drugi?
Smart ass.
bo tam jest... No, on tam siedzi gdzieś, czy nie?
Ta, siedzi tu na dole.
Idź, masz iść. Pa, ja cię widzę.
No.
What's with the attitude?
All right, look. People have accidents here all the time.
Już cię nie widzę. O nie, widzę cię.
Sometimes they slip, if you know what I mean.
It's easier being caught when you're a guard in here.
Okej, idzie mi to całkiem sprawnie.
What was that?
Nothing. I'll leave you alone.
Useless.
Cicho! Myślałeś, że jesteś taki cwany, a ty znowu zagadujesz ludzi, a to ja robię całą akcję.
You better
To find a way back out again.
Ha, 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 ha.
Okej, okej, okej. Zanieś dłut, dłuto Fredowi.
Widzisz? Bo ja mam układ z Fredem za to, że go marszczę.
I heard you're the guy who knows how to get things around here.
Zamknięte.
On już jest zmarszczony.
Otwórz mi drzwi!
Depends on what you want.
Gadam z nim, czekaj.
Nie gadaj z nim.
Gramofon.
A record player. Can you help with that?
Sorry, man. The only place with a record player is the warden's office.
And how much would that cost?
Money won't help you here. The only way up to the warden's office is to get called up by the man himself.
Vincent Leszczu. Przestań gadać śmieci z jakimiś ludźmi o innych zainteresowaniach.
I think you'll find a way to get his attention somehow.
Ja gadam z Fredem! Aha, okej, no, jestem tu.
Pewnie żaden strażnik, strażnik by tego nie usłyszał. W ogóle. No, otworzyłem ci.
Jej!
Chodź.
Just need to give Fred the tool now.
A ja se poszoruję. Nieważne.
Widziałeś, jak to zrobiłem? Nieprawda, nie widziałeś!
Mhm.
Bo zrobiłem to tak sprawnie. Boże, nadawałbym się do pierdla, gdybym nie był taki przystojny.
Sprawnie. Na zdrowie. Pojedzane było, nie?
Nie, piję kawę.
<laughs> O, napiłbym się kawy.
Tak, kawa jest dobra.
A mam hahao.
Hey, Leo.
O.
What's up, Fred?
Got something special for you to read.
Zrobię sobie hahao.
Hope you like it.
Sure I will.
A Fred cię lubi.
Tak.
Też pilnik?
Mam nadzieję, że nie. Dobra. Co teraz? Ucieknij z celi, a ty stój na czatach.
Aha. Czekaj, ja się, ja się rozglądam, no. O, idzie, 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 idzie. <laughs> Idzie, ziomek.
No dobra, chcę przestać!
<laughs> Idzie. Mi świeci po ryju. Witam.
Excuse me.
Dobra, rób, lecisz, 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 ja odwracam uwagę.
What?
I can't sleep. Do you have a book I can read?
No dawaj!
What do I look like, a librarian? Go to sleep.
Kur!
Przestań! <laughs>
What are you doing up this late?
Stop busting my balls, man.
A co ja robię?
I'm not doing anything.
A nie. Tam idzie drugi jak coś, więc uważaj.
Aha, czy ja mam mu odwrócić uwagę, żebyś ty przestał. Nie, teraz lecisz. Żaden nie idzie. Ten idzie w jedną stronę, a tamten sobie stoi.
To sprawdzaj tam.
No, sprawdzam. Po to jestem. Ciekawe, że ten kibel nie ma odpływu. A nie. Czekaj, bo się zagadałem. O, idzie. Tylko masz jeszcze chwilę, jeszcze chwilę masz.
Ja muszę cały kibel od ten.
Dobra, stój, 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 bo idzie strażnik, stój.
Fajnego wąsa. Imponuje mi on. Ów wąs.
Ty rzeczywiście, <laughs> jaki bujny.
You, go to sleep.
<laughs> A ty tylko pery zbierasz.
Spać. Just gonna take a leak.
<laughs> Bieda.
<laughs> Na mnie się tylko popatrzył, dostał buziaka i poszedł.
O wow.
Sprawdzaj drugą stronę.
Dobra, lecisz. Lecisz, lecisz, lecisz.
Dobra.
Masz teraz chwilę. Jak coś, to ja przez chwilę tego zagadam, ale na razie masz czas.
Dobra, jadę.
Okej. O ja pierdzielę, patrz, co ja tu mam. To jest jak bicie rekordu.
Tak. Klikaj, klikaj. Eee, stój. Stój! Stój! <laughs> Stój!
<laughs> Dobra, życie na krawędzi, ziomek.
<laughs> Ja pierdzielę. Zaraz nas złapią na sto procent.
Ale patrz, znowu się do mnie nie odezwie. A do ciebie się zesra.
A dostanę opierdziel. Jestem nowy, patrz.
<laughs>
Go to sleep.
No kuźwa!
I'm on my way.
Proszę idź spać.
Where do I head first?
Priceless. Patrz na drugą stronę.
Mojego kolegę opierdziel. No lecisz. Na razie jest czysto. Przecież im się tak chce w tą i z powrotem chodzić.
No taka robota.
Nie, nie, nie. E. Jeszcze masz chwilę, ale zaraz będzie stop.
All right, I'm done. Hey, get over here.
No, nieważne.
Teraz ciebie. Co się stało?
Tylko czekaj, bo on... Nie, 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 nie poddawaj na razie, bo on idzie.
No wiem. It is I, Wąsaczu. Leo. Leonardo.
On sobie pójdzie i mi podasz dłuto. A i wtedy ja będę przy kibelku się ba...
Go to sleep.
No kurwa!
I'm not tired.
A może teraz będzie przesrywał się do mnie.
Go to sleep.
Dobra, już mogę?
Tak, dawaj teraz tu, podaj mi. Mamy.
Pięknie.
Ale kooperacja.
Tak.
Dobra, teraz ty stój na czatach.
Nudne to stanie na czatach. A mogę ci nie powiedzieć na przykład, że idzie policjant?
<laughs> A wiesz, że ja widzę twój ekran, nie?
A teraz? <laughs>
<laughs> Dobra, czekaj.
Dobra, przestań.
No, kończę. Teraz się do ciebie będzie srał, patrz. Ty, no...
Hey, guard.
What do you want?
Ile zarabiasz?
I want to ask a question.
What now?
Um, how much do you make an hour as a guard?
More than you make being a prisoner. Now go to bed.
Ej, on jest niesympatyczny w ogóle.
You go to sleep.
<laughs> Znowu zesrał się do ciebie.
On też powiedział, że mam iść spać.
Do mnie by się nie zesrał, gdybym do niego nie zagadał.
<laughs> To jest nie fair. Ten pewnie jak ten z drugiej strony będzie szedł, to się do ciebie przyrąbie.
No ale tamten z drugiej strony szedł tylko raz, cały czas biega ten, tak naprawdę.
No wiem, może teraz tamten pójdzie. Aj, kręć tą śrubeczkę.
Nie, on tam stoi tylko cały czas.
Dobra. Idzie mi to szybciej niż tobie.
Tylko dlatego... O, jednak idzie ten z drugiej strony, od ciebie, od twojej.
No dobra, mam jeszcze chwilę.
No już możesz przestawać.
Dobra, już mam przerwę.
On nie ma bonusa, nie mogę traktować go poważnie. A nie, ma bonusa, on ma całą brodę.
Cześć. Pa mi nic mi nie powie.
Myślisz, że zesra się do mnie?
A ty dostaniesz opierdziel, no? Patrz. Strasznie niesprawiedliwe, że zawsze przy naszych celach
Go to bed, inmate.
Faktycznie.
gdzieś staną.
I'm not tired. Leave me alone.
Dobra, jedziesz.
Lecę. Czyli to już jest ten czas, że my uciekamy.
To super.
Okej.
O, no dawaj, męczysz się z tym, jakbyś tam torta piekł.
Dobra, teraz chyba zdążę dokończyć.
To nie jest piekarnik.
Dam radę, spokojnie. Ja wolę w mikrofalówce to robić.
Torty? Torty w mikrofalówce?
No? Kurde. Takie wiesz, w kubeczkę.
Orient. Jeszcze dokończysz spokojnie. O, no. I teraz zasłaniaj kibelek.
Wiem. Hmm, coś czuję, że tej nocy nie będziemy uciekać.
Leo, I'm done.
Yeah. All right. Let's wait until the lights go out.
A, jednak tej nocy będziemy uciekać.
Jej! No i dobrze, ile można siedzieć w pierdlu?
Lights out.
<laughs> Długo.
Ej, tak naprawdę to zależy, ile masz z wyroku, nie?
No, tak. No ale długo. Ty siedzisz za morderstwo. Nie, ja siedzę.
Nie, ty siedzisz za morderstwo.
Nie, czy ty? Ja siedzę za morderstwo.
Ja siedzę za rozbój.
Yeah. Okay.
Głupi.
Kurde. No dobra, no to co? Spieprzamy. Pa, jak idealnie równo, że to zrobiliśmy.
Dawaj, zasłaniaj kibelek. Idealnie, Leo. Teraz idziemy.
Damn, this smell, man.
Czekaj, pomacham ci dupę.
Kto dogoni psa, kto dogoni psa?
<laughs> O. Snyf, snyf.
No może pójdziemy tam do jeszcze kogoś innego.
Okay, ja mogę tu iść, mogę.
Jak się chamsko wepchał bez kolejki.
I idę do przodu. Tutaj? Nie, nie tutaj.
Haha!
A, bo ja mogę biegać, zapomniałem. Co teraz?
Nic. Wiatrak trzeba wyłączyć jakoś. Czy nie da się nic zrobić z nim?
No właśnie nie wiem, szukam.
Mhm. Zejść na dół to bez sensu, bo tam kompletnie nic nie ma.
Czekaj.
Zobacz, czy tam nie da się gdzieś przejść. A tu mogę coś majstrować? Nie.
Tu się nie da przejść.
Tu też się nie da przejść. No, to utknęliśmy.
Jej. Dobrze nam szło.
Zszedłeś na dół?
Do teraz. Nie, teraz zejdę na dół.
Mogę, może wsadzę tam rękę, jak mi ją utnie, to wtedy przejdziemy, bo się zablokuje.
Próbowałem, nie da się.
O, tu jest coś.
Tutaj coś?
Vincent, come over here and help me.
Gdzie? <gasps> O, idę. <laughs> Daj mi chwilę.
Głupi, gruby Vincent.
A ja tam byłem i nic nie widziałem, ale bieda.
Tak, bo jesteś głupi, Vincent.
<clears throat>
Ja, dzięki, Vincent.
Mamy rurkę.
We should be able to start the fan with this.
Teraz rurkę trzeba włożyć w wiatrak.
Tak. Jak ja śmiesznie biegam z tym.
Zrób to.
Hey, I can't hold it through.
Wow, dawaj!
Go through.
<laughs> To pa.
Don't let it go.
Ty ziomek, ale ja tu muszę naprawdę naciskać to E.
Ja se pójdę, ciebie zostawię.
Can you shut down the fan from where you are?
Kurde, mogę ci go wyłączyć, ale bieda.
Leo, I need your help here.
Mojej pomocy będziesz potrzebował? Aha, no to dawaj.
No, bo...
No, szybko.
No nie tej pomocy.
Tej, dawaj.
<laughs> Nie tej pomocy będę potrzebował.
Tej pomocy na... No dawaj, ziomek, przekręć tam.
No nie, ja mam wy... Patrz!
O, widzisz?
Najpierw ci wentylator wyłączę.
Pomogłem, idealnie to zrobiłem teraz.
All right, it's shut down. You can go through now.
No, widzisz? Raz, dwa to zrobiłem.
Przechodź. Z tymi drzwiami będę potrzebował twojej pomocy.
Nuda.
Tu o.
To są drzwi?
Pomóż.
Come and help me.
Ja chcę zobaczyć, co tam jest.
No.
Jest tam coś ciekawego?
Ja, no wyłączyłem ci tam wentylator, tam jest wtyczka.
O, ale nuda.
No.
Winda!
Ups.
It's a long way down.
<laughs>
Yeah.
We're gonna need something to get down there.
Yeah, we do.
Ale mi się odbiło czymś nieobrzydliwym. Nie jestem pewny, co to było, ale mam nadzieję, że to zjadłem, już nie żyję.
Hold on.
Chciało być smaczne.
No pewnie tak, ale teraz już nie bardzo.
Co ty ciekawego znajdziesz tam?
Leo zawsze coś znajdzie.
Tak.
Check this out.
What are you thinking?
I'm thinking sheets.
All right, let me hear it.
Zrobimy jak w kreskówkach.
Okay, we need to find a way into this room.
Czyli nie uciekniemy jeszcze.
Once we do that, we can get the sheets in here.
Tylko najpierw będziemy musieli prześcieradła zdobyć, potem się tu wrócić i
Sounds easy enough.
Problem is, they don't allow inmates in there.
wtedy będziemy dalej.
You think we can sneak in somehow?
Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart.
O, czyli będziemy na raty to robić.
Chyba tak, no.
Once we have the cart, one of us has to hide in it.
Chowam się w kartym takim.
Then what?
The guard will inspect it and then bring it to the back room.
Zaklepałem berek.
<laughs> Okej, ja cię popcham.
What do you mean they're gonna inspect it?
But don't worry about it, they don't look too hard. As long as we're covered in some sheets, we should be fine.
A już tu jesteśmy.
Tak, takie ładne przejście, no.
Ale fajne przejście.
Nie widziałeś? W momencie, kiedy zmieniły się światła, się zapaliły, to już było przejście.
Tak, okej.
Useless. Ty też ma wąsa fajnego.
<laughs> Okay. Ty masz pejsy.
Ty też.
Ja mam brodę. Dobra. Let's go.
Dostań się na zaplecze. Z nim mogę pogadać.
Hey, guard, can I ask you something?
I don't have time for you.
O, nie ma na mnie czasu. Jaki niegrzeczny strażnik.
O, tu jest, tu jest wózeczek.
Hey, man, I could use one of them carts back there.
Uh, sure. Uh, name and number, please.
Vincent Moretti, three four six five.
You seem to be having a great day.
You got that shit right. You're looking at a free man.
Nie ma Vincenta.
Oh, shit.
Ojej.
Yep, next
Przekup.
You look like you're a smoking kind of guy.
week is my last.
Well, I guess I probably am.
Have fun out there.
You know, I got a good pack right here.
<laughs> Oh, I will.
It's got your name on it.
Trust me.
Yeah?
Thank you.
What's your plan then?
<laughs>
Go and treat yourself.
Well, first, I'll go to a strip club.
Masz fajki, daj mi wózek.
Then, I'll go to another strip club. And to top it all off, I'll go to the best strip club in town.
Gościu ma dobry plan.
Czyli ty się chowasz, tak?
Tak.
Ty się chowasz?
All right. Good luck.
Thanks.
Jedzie twój transport.
Czekaj, musimy się gdzieś skitrać z tym.
Ciu,
So, how's the laundry business?
Chodź tu.
What business?
Czekaj, dyskutuję.
I ain't doing any business.
Where's your sense of humor, man?
Hey, you trying to be smart with me?
Mogę mu wypieprzyć żelazkiem?
You better quit that attitude before I use that iron for
O! O,
Nie mogę cię przejechać
something other
myśli dokładnie tak samo jak
wózkiem.
than the sheets, if you know what I mean.
ja.
Okay, okay, I'm sorry, okay? I've just... I've been having a bad day because of that fucking asshole.
Masz jakąś tarczę ochronną.
Yeah?
Mm-hmm.
Sure, I get it.
No schowaj się w tym wózku.
No nie teraz rozmawiam, ja chcę rozwiązać ich problem.
Hey, what's up?
Opa, ja mogę tu podwędzić wózek, czekaj.
What the hell does it look like? I'm ironing sheets.
Whoa, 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 you don't have to get all whiny about it.
Wymień mu po prostu.
Does this look like
E!
<gasps> Wyrzuciło cię.
No, gra mi się wysypała.
O, popsułeś.
Ale bieda.
<laughs> Useless.
Dawaj zaproszenie.
Zapraszam.
Bardzo chcieliśmy nagrać coś dalej, ale okazało się, że srały się serwery E A. Jest gry i koniec jest po prostu. No nie mogę wrócić, nie można się połączyć. No, to też nie może się połączyć. O to, której są problemy z serwerami E A? No, a teraz jest osiemnasta. Już od godziny ponad. No, więc e, pralnię zrobimy w następnym odcinku. No, dokładnie, pralnię zrobimy w następnym odcinku. Jo. No to co? No to tyle. Jak się podobało, to tak, jak się podobało, to lajkujcie, pamiętajcie, subskrybujcie i buziaczki, papatki.
Please don't make any sudden
Uuu. To to!